Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Jak zapewne wiecie, 6 lutego w Warszawie zorganizowana jest manifestacja, odbędzie się marsz rolników w celu właśnie pokazania, że na wsi naprawdę jest w tym momencie bardzo ciężko. Tutaj w tym momencie, mam nadzieję, że kamera jest ok, w tym momencie wiele branż ma problemy, naprawdę bydło, trzoda, warzywnicy i tak dalej. Wy to na pewno dobrze wiecie. Fajnie by było, gdybyśmy byli w stanie pokazać ludziom spoza branży, że to nie do końca jest tak, jak oni widzą w telewizji, że te problemy są naprawdę realne, że naprawdę realnie wiele gospodarstw może zbankrutować. Manifestacja ma być przede wszystkim skierowana do naszych rządzących i oczywiście oni nie są bezpośrednio winni różnego rodzaju chorobom, które wychodzą, gdzieś tam się pojawiają, ale my od nich mamy prawo wymagać jakiejś reakcji, chociażby, nie wiem, wzmożonych kontroli samochodów, które przywożą mięso z zagranicy. Takie kontrole przeprowadzają Czesi, samochód tam stoi kilka nawet dni i po prostu przestaje być opłacalne przywożenie do ich kraju mięsa z zagranicy, tak? Ja nie jestem sam za jakimiś takimi formami protestów, strajków, ale chyba to już jest teraz naprawdę ostateczność. Mam nadzieję, że jak najmniej osób w Warszawie z tego powodu ucierpi. Mój wyjazd osobiście stoi pod dużym znakiem zapytania, ale jeżeli tylko będę mógł, na pewno część Was wie o tym, zdążyła się dowiedzieć, ale jeżeli tylko będę mógł, to zrobię wszystko, żeby dojechać i żeby również się połączyć tutaj z Wami, bo uważam, że powinniśmy właśnie pokazać, że potrafimy się zjednoczyć, że ten problem dotyczy nie tylko 1000, 2, 5, ale tak naprawdę setek tysięcy ludzi i ich rodzin, tak? Ludzi, którzy, rolników, ich rodzin, którzy żyją z tego tak naprawdę realnie, a nie gdzieś tam mają kilka hektarków wykupionych, czy kilkadziesiąt, a czy kilkaset, a mieszkają no na przykład gdzieś tam, albo urzędują gdzieś na wiejskiej. No może sami ocencie, dwie gazety branżowe. Problem już jest dość długi, a tu mamy, może tak podejdę na pierwszej stronie Zetora. Tu mamy Deutz-Fahra. Tu jest wzmianka jakaś o terenach Michała, rolnika nieprofesjonalnego. To by było na tyle. Cześć.